Chciałbym omówić tylko jedno zdanie wypowiedziane przez Jezusa. Dotyczy ono tego, co powiedział dzisiaj: pozostańcie w gotowości do służby. Powiedziałbym raczej, w postawie posługi, służenia. Wasz pas wokół bioder i wasze lampy zapalone. Jezus kieruje te słowa do ludu. Do czego jest to odniesienie? Do jakiego święta to bezpośrednio nawiązuje? Do Paschy. Mogę to dla Państwa przeczytać. Mam przy sobie małą Biblię Jerozolimską, polecam, to najlepsze tłumaczenie. Księga Wyjścia, rozdział 12, werset 11, który mówi o przepisach prawa, jak obchodzić Paschę, w jakim terminie i tak dalej. W wersecie 11 czytamy, a tak macie ją Paschę jeść. My czynimy to teraz, powstając, by spożywać chleb przaśny, czyste ciało Chrystusa. Jak przeżywać Eucharystię? Wasz pas wokół bioder. O ile rozumiem, symbolizuje to raczej drogę, gotowość do drogi. W dawnych czasach, opuszczając dom, zakładano pas z portfelem czy sakiewką. Chodziło o ten ruch, o wyruszenie. Eucharystia jest przecież chlebem wędrowców. Właśnie dlatego musimy jeść z przepasanymi biodrami, ponieważ jesteśmy w drodze. Dalej, sandały na nogach i laskę w ręku. Ta laska to atrybut wędrowca. Już wcześniej tu wyjaśniałem, że kiedyś w Afryce zawsze trzymałem kij przy drzwiach, bo wychodziły węże, skorpiony i tarantule, trzeba było mieć chociaż kij, by się ich pozbyć. Taka była częściowo jego funkcja w tamtych czasach, ale służyła też do podpierania się w marszu. Jednak, i tu przechodzimy do sensu figuratywnego, wyjaśniam, że ojcowie Kościoła widzieli w tej lasce krzyż. Laska to krzyż, który niesiemy. Co więcej, jeśli zestawimy ten werset z Księgi Wyjścia z Ewangelią, a jest to metoda studiowania Biblii przez polaryzację, skorelowanie fragmentów, łączymy to z tym, co mówi Jezus, wasz pas wokół bioder i wasze lampy zapalone. W nocy używano lampy glinianej z oliwą. Potrzebne jest światło. Pomyślałem sobie, że w czysto duchowej interpretacji, laska Mojżesza to krzyż, a to jest zapalona lampa na tej drodze. Jezus zresztą powtarza to wielokrotnie, kto chce iść za mną, niech weźmie swój krzyż. Krzyż jest wskazaniem, wsparciem, bronią, ale i światłem. Patrząc na krzyż, co zresztą zgodnie potwierdzają wszyscy mistycy, a mądrość Kościoła powtarza, jest on jedynym źródłem niewidzialnej mądrości Boga, tajemnicy Boga.
Poznanie Jego mądrości, wiedza o tajemnicy, jedynymi drzwiami, przez które możemy do tej mądrości wejść, jest krzyż. Nie ma innego źródła mądrości w Kościele, które nie prowadziłoby przez krzyż. Po prostu nie. Zatem, jeśli idziemy z krzyżem w ręku, on nas oświeca. Pas, który w tradycji Kościoła, zwłaszcza w średniowieczu, często symbolizuje powściągliwość, byłby wezwaniem do grzeszników: przestańcie grzeszyć. Jemy paschę, zaciskamy pas, bierzemy krzyż i wiemy, dokąd iść. Ten obraz, jak powiedziałem na początku, włożenia szaty weselnej, bycia w weselnej wiosce szczęścia, jest czymś niepojętym. A my tu na dole, otoczeni nocą, z lampą krzyża, idziemy. I Mistrz przychodzi ze swoją obecnością, by wprowadzić nas w to wieczne szczęście, którego możemy skosztować już teraz, a może nawet więcej niż tylko odrobinę, na tej ziemi, rozsmakowując się w rozkoszach Królestwa Niebieskiego.